W świecie, który pędzi w kierunku zewnętrznych osiągnięć, świąteczne chwile powinny być przestrzenią spokoju, w której możemy się zatrzymać, odpocząć i odnowić relacje. Często jednak zdarza się, że przy wigilijnym stole pojawiają się tematy, które zamiast łączyć, dzielą. Warto zdać sobie sprawę, że pewne rozmowy niosą ze sobą nie tylko słowa, ale i energię, która ma moc wpływania na nasze życie, więzi i na atmosferę w domu. Podobnie jak mistrz zen wybiera ciszę, by pozwolić myślom dojrzewać, tak i my powinniśmy umieć zrozumieć, kiedy słowa mogą zaszkodzić, a nie pomóc. Gdyby przyjrzeć się wszystkim słowom wypowiadanym przy świątecznym stole, łatwo zauważyć, że niektóre z nich niosą w sobie ciężar, który z łatwością może zniszczyć to, co najcenniejsze, nasze bliskie więzi. Zamiast spierać się o rzeczy, które niczego nie zmienią, warto zadać sobie pytanie, jaką energię chcemy przyciągnąć do naszego życia. Czy naprawdę warto karmić spory, które tylko rozdrapują rany? W tym filmie pomówimy o 7 tematach, których nigdy nie warto poruszać przy rodzinnym stole. Nie chodzi tylko o to, by uniknąć kłótni, ale by świadomie chronić przestrzeń, w której miłość, zrozumienie i wspólnota mają szansę rozkwitnąć. Jeśli zaś tego słuchasz, a święta już za nami, nie martw się, ponieważ wskazówki zawarte w tym filmie mają swoje zastosowanie nie tylko przy świątecznych, ale również przy wszystkich innych rodzinnych spotkaniach. Zastanówmy się więc, jakie słowa mają moc, by łączyć, a które tylko niszczą to, co budujemy przez cały rok. Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka. W zamian tego będziemy w stanie tworzyć treści lepszej jakości i na bieżąco informować Cię o wszelkich nowościach, dzięki czemu uzyskasz do nich dostęp jako pierwszy. W końcu grunt to wzajemnie się wspierać. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Numer 1. Pieniądze. Pieniądze to temat, który niemal zawsze potrafi zburzyć każdą świąteczną atmosferę. Wyobraź sobie, że siedzisz przy stole, w tle świąteczne melodie, wszyscy się uśmiechają, a tu nagle ktoś rzuca pytanie, ile teraz zarabiasz? Z początku może wydawać się to niewinne, ale wiesz, jak to jest. Rozmowa o kasie bardzo szybko potrafi zmienić ton. Z jednej strony chęć pochwalenia się sukcesem, z drugiej obawa przed oceną. Pojawia się zazdrość, poczucie rywalizacji, a atmosfera robi się ciężka. Nawet jeśli nie ma w tym złych intencji, energia tych słów może wciągnąć wszystkich w wir porównań, które wcale nie są takie zdrowe. Pieniądze mają ogromną moc, ale jak to w życiu bywa, ta moc potrafi działać w dwie strony. Potrafią łączyć, ale równie łatwo mogą dzielić. Gdy zaczynamy rozmawiać o finansach, nieświadomie otwieramy drzwi do oceniania. Kto więcej zarabia? Kto wydał więcej na prezenty? Zaczynają pojawiać się porównania, a te, jak dobrze wiesz, rzadko prowadzą do czegoś dobrego.
Co więcej, pieniądze niosą ze sobą energetyczną wartość, która ma moc kreowania napięcia w przestrzeni, w której powinna dominować harmonia. Zastanów się przez chwilę. Czy naprawdę chcesz ryzykować magiczną atmosferę świąt, żeby prowadzić rozmowy, które mogą prowadzić do niepotrzebnych emocji? Każdy z nas ma inną sytuację, inne priorytety, inne cele. I to, co u jednej osoby jest ogromnym osiągnięciem, u innej może być całkowicie nieistotne. I chociaż czasem pojawia się pokusa, by opowiedzieć o swoich sukcesach, w tym wypadku lepszym wyborem będzie to przemilczeć. Zamiast mówić o tym, kto co kupił albo kto na czym oszczędzał, warto docenić intencje, które kryją się za każdą czynnością. W końcu liczy się nie to, ile wydajemy, ale to, z jakim sercem to robimy. Za każdym razem, gdy zaczynasz rozmowę o pieniądzach, pomyśl o energii, którą do niej wnosisz. W końcu to ty decydujesz, jaką przestrzeń stworzysz, pełną ciepła, wspólnoty i zrozumienia, czy raczej pełną napięcia i rywalizacji. Święta to czas, w którym powinniśmy znaleźć czas na bliskość, a nie na dzielenie się rachunkami. Jeśli czujesz, że rozmowa zaczyna zmierzać w niewłaściwym kierunku, możesz delikatnie przejąć inicjatywę. Na przykład powiedz: wiesz co, teraz nie jest najlepszy moment, by o tym mówić. Cieszmy się tą chwilą razem. Pamiętaj, że masz wybór, co wnosisz do tej rozmowy. Możesz być tym, który wnosi harmonię, uśmiech i lekkość. A to jest ostatecznie o wiele cenniejsze niż jakiekolwiek rozmowy o finansach. To, co naprawdę ma wartość przy świątecznym stole, to wspólne chwile, które powinno się doceniać między innymi ze względu na ich rzadkość. Numer 2. Polityka. Wyobraź sobie ten moment. Siedzisz przy świątecznym stole, wszyscy są w dobrych nastrojach, śmiech dzieci, zapach piernika unoszący się w powietrzu, a w tle płonąca świeca, która tworzy tę wyjątkową atmosferę. Wszystko wydaje się idealne, prawda? Ale nagle, jak za dotknięciem magicznej różdżki, ktoś rzuca temat polityki. Na początku brzmi to niewinnie. Ktoś wspomina o wyborach, o decyzjach rządu, o sytuacji na świecie. I wtedy, zanim się obejrzysz, rozmowa zaczyna nabierać tempa. Słowa stają się coraz ostrzejsze. Każdy broni swojego stanowiska, a emocje zaczynają sięgać zenitu. Jeden temat, a cała energia przy stole zmienia się w coś zupełnie innego. Atmosfera, która miała być pełna miłości i spokoju, zaczyna się kruszyć. Polityka to temat, który nosi w sobie potężną energię. To energia konfliktu, nieporozumień i często frustracji. To jakby wybuchowy ładunek, który tylko czeka, by ktoś go odpalił. To, co u jednej osoby może być niewinnym stwierdzeniem, u kogoś innego może stać się przyczyną burzy. Nawet jeśli czujesz, że dobrze znasz swoich bliskich i wiesz, jakie mają poglądy, nigdy nie wiesz, które słowo może wywołać w nich ogromne emocje. Polityka to temat pełen podziałów, a te podziały, zamiast jednoczyć, zaczynają oddzielać od siebie ludzi, nie tylko w kwestii przekonań, ale także w kwestii emocji.
Wiesz, jak to jest. Czasami wystarczy jedno zdanie, jedno niewłaściwe słowo i nagle, zamiast radości pojawia się napięcie. Pomyśl teraz o tym, co dzieje się, kiedy temat polityki wkrada się do rozmowy. Ta energia konfliktu zaczyna przyciągać jeszcze więcej konfliktów, jeszcze więcej podziałów. Jeśli pozwolisz, by ta rozmowa się rozwinęła, możesz zauważyć, że zamiast się do siebie zbliżać, oddalacie się. To jest coś, co działa na zasadzie przyciągania. Jeśli zaczynamy rozmawiać o tym, co nas dzieli, to w rezultacie tylko wzmocnimy te podziały. I tak, zamiast wzmacniać rodzinne więzi, powoli zaczynacie się od siebie oddalać. Pamiętaj, że każdy temat, o którym rozmawiamy, ma swoją energię. Słowa mają moc. Kiedy więc pojawi się temat polityki, zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie w głowie pytanie, czy naprawdę warto pozwolić, by ten temat zdominował nasze święta? Czy to naprawdę jest warte napięcia, które później będzie ciężko usunąć? Czy warto poświęcać ten wyjątkowy czas na rozmowy, które tylko nas dzielą zamiast łączyć? Jeśli w twojej rodzinie notorycznie pojawia się ten temat, a ty chcesz zadziałać proaktywnie zamiast wchodzić w spór, spróbuj przekierować rozmowę. Możesz delikatnie powiedzieć: słuchajcie, wiem, że każdy z nas ma swoje zdanie na ten temat, ale może dzisiaj skupimy się na tym, co nas łączy. I wiesz co? Czasem wystarczy kilka takich słów, by przywrócić harmonię i spokój przy stole. Kiedy więc temat polityki zacznie się pojawiać, pamiętaj, że to ty masz kontrolę nad tym, na czym chcesz się skupić. Możesz wybrać słowa, które łączą, zamiast tych, które dzielą. Pomyśl o tym. W końcu, gdybyś miał możliwość wybrania, wolisz przyciągać pozytywną energię, czy tę negatywną. W święta warto skupić się na tym, co naprawdę ma znaczenie, na miłości, wspólnych wspomnieniach i tym, co nas do siebie zbliża. Numer 3. Życiowe wybory. Czasami jedno niewinne pytanie może dotknąć najczulszego punktu. Czemu jeszcze nie masz dzieci? Albo kiedy w końcu się ożenisz? Te słowa, nawet wypowiedziane z dobrymi intencjami, mogą pozostawić głęboki ślad. Jasne, ktoś może być po prostu ciekawy, ale u wielu osób jest to temat, którego wolałyby nie poruszać. Każdy z nas ma w życiu swoje tempo. Decyzje o pracy, rodzinie czy związku często są bardziej skomplikowane, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Może ktoś zmaga się z trudnościami, których nie chce ujawniać. Może jest w procesie odnajdywania swojej drogi i każde pytanie przypomina mu, jak daleko jeszcze do celu. Takie rozmowy mają swój ciężar energetyczny i emocjonalny. Niosą w sobie podtekst o treści: powinieneś robić coś inaczej, lepiej, szybciej. Czy to naprawdę coś, co chcemy przekazywać podczas świąt? Zamiast wzmacniać więzi, takie pytania często je nadwyrężają, pozostawiając niedopowiedzenia i ukryte żale.
Święta to czas, by być obecnym i doceniać to, co tu i teraz. Zamiast pytać o plany na przyszłość czy oceniać czyjeś wybory, lepiej zapytać, jak się czujesz w tym momencie, albo co ostatnio sprawiło tobie największą radość. Takie pytania otwierają przestrzeń na bliskość i szczerość, zamiast wywoływać presję czy poczucie winy. Każda rozmowa, którą prowadzisz, to wymiana energii. Możesz wybrać słowa, które dodają otuchy i wsparcia, albo takie, które odbierają komuś spokój. W czasie świąt warto pamiętać, że najważniejsze jest budowanie relacji, a nie zmienianie czyjegoś życia. W końcu nie musisz znać czyichś wszystkich planów na przyszłość, żeby okazać mu miłość i zrozumienie już dziś. Jeżeli ten film do tej pory z Tobą rezonuje i uważasz te treści za wartościowe, zostaw kciuk w górę i napisz w komentarzu: dbam o moją rodzinę, wnosząc do otoczenia spokój i harmonię. Dzięki temu dasz mi znać, że ze mną jesteś. Przypominam, że możesz dodatkowo wspierać nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu na dole. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Numer 4. Zdrowie i wygląd. Komentarze na temat wagi, diety czy wyglądu mogą być bardzo bolesne. Ostatnio trochę przytyłeś, prawda? Nie myślałeś, żeby coś z tym zrobić? Takie uwagi często wydają się niewinne, a czasem nawet mają w sobie nutę troski. Ale zastanów się przez chwilę, co one tak naprawdę wnoszą do rozmowy. W odczuciu osoby, do której są skierowane, mogą być niczym cios, który zabiera jej radość z chwili i pozostawia uczucie wstydu. Wygląd i zdrowie to tematy, które dotykają najbardziej intymnych części nas samych. Każdy ma swoją historię. Być może ktoś walczy z chorobą, zmaga się z problemami hormonalnymi albo po prostu nie czuje się na siłach, by pracować nad swoją sylwetką. Takie komentarze często przypominają, że nie spełniamy czyichś oczekiwań. Warto też zastanowić się, jaką energię niosą za sobą takie słowa. Czy wnoszą wsparcie, zrozumienie, empatię? Czy może są po prostu wyrazem potrzeby oceniania? Święta to czas, kiedy wszyscy powinniśmy czuć się akceptowani i kochani takimi, jacy jesteśmy, bez względu na to, jak wyglądamy lub to, ile ważymy. Jeśli masz ochotę coś powiedzieć, zastanów się, czy twoje słowa są naprawdę potrzebne. Możesz przecież wybrać inną drogę, drogę akceptacji i wsparcia. Zamiast oceniać, spróbuj docenić. Zamiast pytać o dietę, zapytaj, co sprawia komuś radość. Twoje słowa mają moc. Użyj ich, by budować, nie burzyć. Pamiętaj, że każdy mierzy się w życiu ze swoimi własnymi wyzwaniami. W świątecznym czasie możesz być tą osobą, która daje wytchnienie, a nie kolejną przypominającą, że ktoś powinien coś w sobie zmienić. Bo święta są po to, by kochać bez warunków.
Numer 5. Byłe związki. Wspominanie byłych partnerów kogoś z rodziny to prosta droga do niezręczności. Rozmowy o byłych związkach mają niezwykłą zdolność wprowadzania chaosu tam, gdzie jeszcze chwilę wcześniej panował spokój. A co tam u twojej byłej? Pamiętasz, jak byliście razem? Niby zwykłe pytania, a ich energia potrafi zburzyć całą harmonię. Co sprawia, że tak się dzieje? Niosą one ze sobą echo przeszłości, które często wciąż rezonuje w sercach osób, których dotyczą. Każda relacja, szczególnie ta zakończona, pozostawia w nas ślad, czasem ciepłe wspomnienia, a czasem niewidoczne blizny. Wspominając byłych partnerów, często nieświadomie otwieramy te miejsca, w których emocje wciąż są żywe. Może to być ból, żal, a czasem nawet złość. Czy właśnie taką energię chcesz wnieść do świątecznego stołu? Słowa mają moc przyciągania. Jeśli rozmawiasz o przeszłości, naturalnie kierujesz uwagę wszystkich ku temu, co już minęło. Tymczasem święta to czas, by być tu i teraz, cieszyć się obecnością bliskich i wspólnym tworzeniem nowych, pozytywnych wspomnień. Rozmowy o byłych partnerach rozpraszają tę energię, zamiast ją wzmacniać. Zamiast skupiać się na tym, co było, spróbuj przekierować uwagę na to, co jest. Zamiast pytać o byłą dziewczynę brata, zapytaj, co w tej chwili go inspiruje albo co sprawia mu radość. Zamiast przypominać o dawnym związku kuzynki, pochwal jej pasję czy osiągnięcia. Twórz przestrzeń, w której każdy czuje się akceptowany i doceniany za to, kim jest dziś, nie za to, co było kiedyś. Pamiętaj, że energia rozmowy to energia relacji. Jeśli twoje słowa kierują uwagę ku trudnym emocjom, będą miały moc osłabiania więzi. Ale jeśli wybierasz słowa, które wspierają i wzmacniają, stajesz się kimś, kto buduje mosty, a nie mury. To prawdziwy dar, który możesz ofiarować swoim bliskim w czasie świąt. Numer 6. Wychowanie dzieci. Krytyka czyjegoś podejścia do rodzicielstwa to prosta droga do kłótni. Czy zauważyłeś, że kiedy rozmowa schodzi na temat dzieci, nagle atmosfera potrafi się napiąć jak struna? Niby zaczyna się niewinnie, a twoja córka już chodzi do szkoły? Nie uważasz, że maluchy powinny mniej siedzieć przy ekranach? A potem, zanim się obejrzysz, ktoś zaczyna tłumaczyć swoje wybory, ktoś inny rzuca kąśliwą uwagę. I nagle świąteczny spokój zamienia się w debatę, jakbyśmy wszyscy byli ekspertami od wychowania. Prawda jest taka, że rodzicielstwo to temat pełen emocji, bo każdy rodzic chce, by jego dziecko miało jak najlepiej. Ale co u jednego oznacza najlepiej, z perspektywy drugiego może być zupełnie niezrozumiałe. Wchodząc w ten temat, często nieświadomie przenosimy na stół nasze przekonania, doświadczenia i co najgorsze, nasze osądy. A te niosą ze sobą energię krytyki, nawet jeśli nie była ona naszym zamiarem.
Pomyśl o tym, co się dzieje, kiedy krytykujemy czyjeś podejście do rodzicielstwa. Z perspektywy rodzica nie jest to tylko komentarz na temat jego decyzji, to uwaga, która dotyka jego poczucia wartości, jego wysiłku, a czasem nawet jego miłości do dziecka. Słowa w takim momencie mogą stać się ciężarem, który zostaje w sercu na długo po tym, jak rozmowa się skończy. A przecież święta to czas, by tworzyć atmosferę zrozumienia, a nie rywalizacji o to, kto lepiej wychowuje dzieci. Jeśli masz ochotę coś powiedzieć, zastanów się, czy twoje słowa przyniosą wsparcie? Czy niosą ze sobą energię miłości i akceptacji? Czy może podważają czyjeś decyzje? Zamiast wchodzić w dyskusję o tym, co jest lepsze czy gorsze, zapytaj, co tak naprawdę sprawia radość dzieciom w rodzinie. Może wspólnie wymyślicie coś, co rozbawi wszystkich przy stole. Twoje słowa mają moc, mogą budować mosty między pokoleniami albo je palić. Wybierz te, które pozostawią ciepło, a nie żal. Bo w gruncie rzeczy nie chodzi o to, kto ma rację w wychowaniu, ale o to, żeby święta były czasem, kiedy wszyscy, i mali, i duzi, czują, że są akceptowani dokładnie tacy, jacy są. Numer 7. Stare konflikty. Wracanie do dawnych sporów to najgorszy możliwy pomysł na wspólne spędzanie czasu. Stare konflikty to temat, który nigdy nie kończy się dobrze, zwłaszcza przy świątecznym stole. Zanim zdążymy się zorientować, jeden komentarz, jedno wspomnienie może przywrócić do życia wszystkie te emocje, które myśleliśmy, że dawno zostawiliśmy za sobą. Wiesz, jak to jest. Ktoś zaczyna mówić o dawnych kłótniach, nierozwiązanych sprawach i nagle w powietrzu czujesz napięcie. To jak zła energia, która wkrada się w przestrzeń, zakłócając całą harmonię i radość, którą moglibyśmy dzielić. Słowa mają niesamowitą moc. Gdy wracamy do przeszłych konfliktów, zaczynamy znów przyciągać do siebie wszystkie te negatywne emocje, które kiedyś sprawiły, że się pokłóciliśmy. Wspomnienie starego sporu ożywia gniew, żal i poczucie niesprawiedliwości, które może znów zburzyć spokój, nawet jeśli od tego wydarzenia minęły lata. To tak, jakbyśmy nieświadomie wprowadzali do atmosfery energię, która zamiast wspierać, odbiera siłę i entuzjazm. Pomyśl o tym w ten sposób. Jeśli nasze myśli i słowa mają moc przyciągania, to wracając do dawnych konfliktów, przyciągamy znów te wszystkie negatywne energie. Wystarczy jeden mały impuls, by wywołać burzę. A wtedy zamiast wspólnego świętowania zaczynamy walczyć o to, kto ma rację, kto przeprosił, kto zawinił. To, co miało być czasem radości, zamienia się w pole bitwy, na którym wszyscy tracą. Co ważniejsze, wracanie do starych konfliktów blokuje możliwość prawdziwego uzdrowienia w relacjach. Często myślimy, że rozwiązanie przeszłych problemów przyniesie ulgę, ale tak naprawdę tylko zamknięcie tych rozdziałów i przejście do teraźniejszości pozwala na prawdziwy wzrost i budowanie głębokich więzi. Czasem wystarczy tylko zaprzestać powtarzania starych historii, by uwolnić się od ciężaru przeszłości i otworzyć serca na to, co może przyjść.
Gdy wracamy do starych sporów, oddalamy się od wspólnej energii, która mogłaby zjednoczyć nas w tym wyjątkowym czasie. Zamiast skupić się na tym, co było, lepiej zadać sobie pytanie, jaką energię chcę teraz wnieść do tej przestrzeni? Może to być energia wybaczenia, zrozumienia, pokoju, bo te wartości potrafią uzdrowić nie tylko relacje, ale również nas samych. Święta to czas, kiedy możemy stworzyć nowe, drogocenne wspomnienia. Możemy wybrać to, co chcemy pielęgnować w naszych sercach. Przeszłość ma swoje miejsce, ale nie musi definiować naszej teraźniejszości. Kiedy przestajemy wracać do starych konfliktów, kiedy odpuszczamy to, co już minęło, pozwalamy sobie na otwartość na to, co może przynieść przyszłość. Zamiast stawiać na przeszłość, wzbogaćmy naszą obecność. Otwórzmy serca, dajmy sobie nawzajem przestrzeń do wzrostu i tworzenia nowych wspomnień. W ten sposób święta stają się czasem, w którym nie tylko wspólnie spędzamy czas, ale także łączymy się w energii, która daje nam siłę do budowania lepszych relacji. I w tym właśnie tkwi prawdziwa magia tych chwil. Podsumowując, święta to czas, który ma w sobie moc łączenia, wzmacniania więzi i tworzenia niezapomnianych wspomnień. To chwile, w których powinniśmy być wobec siebie wsparciem, a nie źródłem stresu czy napięcia. Unikając rozmów, które mogą wprowadzić niepotrzebne podziały, tworzysz przestrzeń do prawdziwego spokoju i radości. Wyjątkowy czas, który spędzasz z rodziną, zasługuje na to, by być wypełniony miłością, a nie kontrowersjami. Więc następnym razem, gdy ktoś spróbuje poruszyć drażliwy temat, spróbuj zmienić kierunek rozmowy. Możesz odpowiedzieć uśmiechem, a zamiast angażować się w konflikt, skup się na tym, co was łączy. Pamiętaj, że twoje relacje są cenniejsze niż zwycięstwo w jakiejkolwiek dyskusji. A jeśli chcesz pójść o krok dalej, kliknij w miniaturę filmu, która wyświetla się teraz na środku ekranu, a obejrzysz wideo, w którym dowiesz się, jakich 8 prezentów pod żadnym pozorem nie powinno się dawać ani przyjmować od innych, nie tylko na święta, ale również z innych okazji, ponieważ przedmioty te niosą w sobie energię pecha i niedostatku. Kliknij w miniaturę i dowiedz się, co to za przedmioty oraz co robić, jeśli zdarzyło się tobie przyjąć lub ofiarować komuś taki prezent kiedykolwiek wcześniej.